Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj y, jestem z Oliwierem, czyli moim kolegą na rybach. Tutaj w ogóle zobaczcie, jaka staranna zanęta. W sensie kupiliśmy ją za trzydzieści złotych. No to mówię, o jak drogo zanęta, powinno kosztować dwadzieścia złotych. No, dwadzieścia do dwudziestu pięciu złotych. A zobaczcie, bardzo Wam polecam taką oto zanętę. Ona kosztuje tro-, trochę drożej, ale to jest taka dobrej jakości zanęta, że nawet się zdziwiłem. Zobaczcie sobie, no. Tutaj karpik taki. Łowimy właśnie nie u mnie kolegi, tylko jesteśmy u mnie i mm, łowimy u mnie na stawie. I... O, masz ten kołowrotek? Dobra. Ym, no i, i czekamy na branie. Mamy branie z kolegą. No widać właśnie, jak w zimę są delikatne brania, Oliwier.
No są.
No ciekawe. Branie jest.
Naturalnie branie.
Nie zaginaj jeszcze. Jeszcze chwila, zaufaj mi.
Przecież wiem.
Dobra. Widzowie, jest branie.
Na razie było branie.
Co chwilę gdzieś są bąbelki.
Ale to od mułu. Chyba że ryby kopią w mule.
O, prowadzi coś.
Nie, wiatr. Możesz poczuć taki delikatny. Jakby ryba prowadziła, to by się tak przechylił jakby.
O, jeszcze nie zdjąłeś tej bransoletki wczorajszej z hangaru?
Nie. Widzę metodę twoją.
Gdzie?
Metoda twoja wesoła.
O, no faktycznie. Moja stara metoda.
Wtedy co? Nie mogłeś się oderwać, tylko musiałeś jakoś zawinąć.
Ty, gdzie to jest?
Metoda?
Widzę, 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 tylko nie mogę najechać kamerą na to. O, o, widać moją metodę. Ale skupmy się na braniach. Dobra, wracamy, widzowie, jak będzie branie. Słuchajcie, drodzy widzowie, jeszcze nic nie ma. Nie ma nawet brań. I idziemy teraz z kolegą. On strzela sobie teraz z łuku. O kurde, mam całą kamerę wy-, wybrudzoną, dlatego taka słaba grafika. Sorry, zaraz wracam.
Dobra, ym, i będziemy strzelać z łuku jak coś. Idziemy właśnie strzelać z łuku. Wędka jest jeszcze zarzucana, więc możliwe, że jeszcze coś dzisiaj spadnie. Jest podnęcony, tutaj kolega strzela z łuku. Tu wędeczka druga. Trzeba ją sprzątnąć. Zaraz, bo się zerwała ta. I <clears throat> nie będę tak szedł już z kamerą, bo nie chcę wam przedłużać. Dobra widzowie, mam łuk i będziemy strzelać właśnie w to drzewo, bo cel właśnie spadł. No i strzelamy. Dobra, idziemy zobaczyć, jak się to wbiło. Zobaczmy. Och, czubek się wbił tylko. Tutaj mam już kilka wbić. Tu jest jedno. Tu. Tu na boku. Chodź. Cię ze mną i strzelamy jeszcze raz. Chodźcie, zobaczymy, jak się wbiła strzała. O kurde, ja nie wiem, czy ja ją wyjmę. O kurde, całym czubem. Na wylot przebiła. Ta, na wylot, widzowie. Na wylot. Ty zobacz, kurde, chłopie, na wylot. Co? Ty, chłopie, zobacz.
Patrzcie, na wylot jest!
Ja nie mogę, że taki...
Jest na wylot!
Kurde.
Co jest? Wyciągaj.
Nie wyciągnę, dobra, wyciągnęłam. O kurde, ale ten łuk ma niesienie. Kurde, jak widzowie jesteście ciekawi marki, kupiłem to w Decathlonie. Tutaj mamy, no, Opsa, widać tutaj, mam nadzieję. G, O, możecie to sobie na Allegro wpisać. Ops. Opsa. Na Allegro możecie sobie to wpisać. I, i to. Więc bardzo polecam. Taką płytę, żeby łuk przebił, to jest naprawdę niesienie musi być. Dobra, to robimy cięcie i strzelam jeszcze raz. Uwaga, drodzy widzowie, tutaj mam strzałę i łuk i strzelam. O, już po strzale. Chyba. Już czubek odłam. A nie, nie odłam. Co jest? Ale to jest mocna strzała, to się w to wbiło. Tu się wbiło, ale w metal, bo bardzo stępiło, więc jeszcze raz próbujemy. I za chwilę mój kolega będzie strzelać. Ale ja jeszcze spróbuję. O kurde, gdzie ona jest? Gdzie ona się odbiła? Czekaj, zaraz zobaczymy na kamerze, jak nie znajdziemy. <clears throat> Właśnie ogólnie, drodzy widzowie, to strzała nie wiem gdzie poleciała. Obejrzeliśmy filmik, ale yy, to za szybko się działo. A na zwolnionym tempie w ogóle strzały nie widzieliśmy. Yy, więc takim trafem to chyba będzie koniec odcinka. Oczywiście gorąco zachęcam do kliknięcia subskrypcji z dzwoneczkiem i ogólnie widzowie, bardzo, ale to bardzo was przepraszam. A, subskrypcję. Pamiętajcie, żeby subskrybować z dzwoneczkiem i zaraz się widzimy, jak wam coś powiem. Bardzo, ale to bardzo was przepraszam. Dzisiaj wędka karpiowa nie doszła, bo no, no coś tam, nie wiem, co się stało w ogóle, ale dzisiaj wędka karpiowa nie doszła. Ale jutro będzie na sto procent, więc to wam gwarantuję, a jak jej nie będzie, to trudno. To, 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 to. Kończę kanał na YouTube. Nie no, to jest oczywiście żarcik. Zachęcam, jak mówiłem, do subskrypcji z dzwoneczkiem i łapki w górę. I widzimy się w kolejnym y, filmie. Cześć!